No siema moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie po tej króciuteńkiej przerwie. Nie no dobra, krótka nie była, wiem, wiem niestety. Ten odcinek także no nie będzie długi, to właściwie troszeczkę w opozycji do samej przerwy. Zresztą sami widzicie, że to konto zostało przeze mnie delikatnie zaniedbane po tych samych książkach dupa, po skrzynkach oczywiście. W każdym razie, o co chodzi? Dlaczego mnie nie było? Dlatego właśnie powstał ten odcinek, abyście o tym się przekonali, co się takiego dzieje w moim życiu niesamowitego. Nie jest to bardzo ciekawe, dzieje się po prostu studia, się dzieje zaległa sesja, którą jeszcze musiałem zdać, dlatego się uczyłem przez dobry tydzień, po prostu dzień w dzień. Oczywiście stała się praca, tak, w końcu Pitek zaczął być normalnym człowiekiem, zaczął pracować. Dokładnie, wprawdzie jest, no nie pracuję długo, ale pracuję w te dni, w które miałbym normalnie wolne i mógłbym cokolwiek nagrać. No teraz akurat się zaczynają święta, więc jakby wolne i tak mam i sobie nagrywam, żeby wam o tym powiedzieć, że nagrywam właśnie. Także Destro, nie martw się, cały czas jeszcze jestem alive, bo widziałem, że na odcinku ostatnio się zastanawiałeś. No dobra. Żeby tego wszystkiego jeszcze było mało, to na dłuższy czas we wrześniu wziąłem se, pojechałem na wakacje pseudo do szpitala na dobre 2 tygodnie prawie, więc ze szpitala także nagrywać nie mogłem, a oczywiście pech chciał, że po powrocie do szpitala szlag trafił mi system, w ogóle sprzęt mi szlag trafił, przez co musiałem przywracać system, straciłem wszystkie właściwie moje, że tak powiem, programy, którymi nagrywam cokolwiek, którymi montuję cokolwiek, którymi renderuję cokolwiek i tak dalej. No i niestety jakby był duży problem, żeby je z powrotem przywrócić, bo jakby to nie są kodziki, które są do wykorzystania kilka razy, tylko są kodziki, które są do wykorzystania raz. I jak się je wykorzysta, niestety, dobra, przed chwilą słyszeliście, jak walnąłem niestety krzesłem w biurko. No sorry, nie nagrywałem prawie 2 miesiące i jakby troszeczkę wypadłem z obiegu. W każdym razie, co się zmieniło w Castle Clash? W dzisiejszym odcinku po prostu powiemy sobie bardzo, bardzo szybko, co się zmieniło. Nie ma sensu tutaj bardzo się nad tym rozwodzić, ponieważ prawdopodobnie sami doskonale wiecie, co zostało dodane, co nie zostało dodane. Pokażę wam jeszcze, jak się zmieniło to konto, prawdopodobnie nie jakoś wybitnie, bo tak jak sami mogliście zauważyć, no zaniedbałem je delikatnie. Chociaż planuję z odcinkami oczywiście wrócić. Nie wiem, co zrobimy z tym kontem, powiem wam szczerze, bo seria nazywa się Zacznijmy w Castle Clash, z kolei to konto to już nie jest takie zacznijmy, to już jest takie pograjmy sobie na spokojnie, nie wydając dużo kasy, właściwie prawie nic nie wydając i się trochę ponudźmy, tak, no bo co innego można tutaj robić na takim poziomie. Jest to oczywiście ciekawe do grania, bo jeśli jesteście graczem, który już tą grę powiedzmy gra od 6 lat, czy nawet więcej, więcej niż 6, no to faktycznie coś się zawsze znajdzie do roboty, tak? I to zawsze będzie w jakimś tam stopniu ciekawe. Jednak dla osób, które to oglądają, no może być to niestety nic specjalnego.
Dobra, a zmieniło się dużo. Przede wszystkim zmienił się ten pasek na dole, który sobie wyłączymy, bo mnie zawsze wkurza. A swoją drogą, jest bardzo duża szansa, właściwie szansa stuprocentowa, że za jakiś czas pojawi się odcinek, w którym to będziemy sobie grali z Zephyriką, więc jakby czekajcie na to, czekajcie. Bo to jest coś po prostu specjalnego, czym już od dobrych kilku miesięcy się strasznie jaram, a jeszcze nie mieliście okazji tego na żadnym odcinku zauważyć, głównie przez przerwę, która gdzieś tam sobie pomiędzy była. Okej, no oczywiście zmieniło się bardzo dużo wśród herosów, ponieważ przez tą moją krótszą, dłuższą nieobecność zostało dodanych aż 4 nowych bohaterów, z czego jeden tylko jest chyba halloweenowy, nic, jakby trudno. W ogóle to jest niesamowite. Ostatnio jak zrobili taki update, w którym dodali 2 herosów, to było bodajże na walentynki, to później przez 2 miesiące nic nie dodawali. Tutaj nie dość, że dodali, to jeszcze dodali kuźwa 2 kolejnych herosów, co jest niesamowite, jakby trochę się tym jaram, bo ja lubię, jak dodają nowych herosów, nieważne czy oni są free to play, czy oni są pay to win, to jest zawsze jakieś tam, wiecie, poprawienie nieco różnorodności w grze. Jakby zawsze się atakuje kogoś później, kto ma coś innego, nowego, etc. Pokrótce, ona jest średnia, ale w sumie ujdzie, on jest całkiem niezły, ona jest bardzo mocarna, zaraz wam powiem dlaczego, i on jest też całkiem, całkiem niezły. Dlaczego ona jest taka silna? Pierwsza rzecz, oczywiście ona jest herosem, <laughs> którego możemy dostać tylko i wyłącznie z oficjalnych eventów. Podobnie jak Hot Shot, ale akurat on, mam wrażenie, że jest trochę słabszy. Przeczytajmy sobie chociaż początek jej skilla, czyli zadaje bardzo dużo obrażenia 10 przeciwnikom. Oczywiście przez jakiś tam czas bla bla bla, obniża ich punkty ataku bla bla bla, nakłada sobie niewidzialność, niepodatność na cokolwiek bla bla bla. I co najważniejsze, ignores damage limits of targets, co znaczy, że Dovekeeper albo Zephyrica, albo Lavanica, oczywiście w formie magmowej, mogą dostać obrażenia za więcej niż ten swój damage cap. Czyli jest to bohater, który może zone-shotować po prostu, nie wiem, Dovekeeper mającą full zdrowia. Wiele osób uważa, że to jest bardzo źle, że coś takiego dodali, bo to nam kompletnie zaburza balans, bilans, wszystko naraz. Mi się wydaje, że jest to całkiem dobre, ponieważ Zephyrica, Dovekeeper i Lavanica były dość mocnym zaburzeniem balansu same z siebie. I na szczęście mamy teraz na to kontrę. Pamiętacie, kiedyś był zawsze taki boom na Ariesa, bo Aries nakładał silence, Aries sprawiał, że wrodzy herosi byli po prostu bezużyteczni. No i wprowadzili sobie na przykład Wall'e, nie? Albo jakąś Pixie i tak dalej. Pixie jeszcze nie aż tak bardzo, bo miała swojego... no wolno się ładowała. Ale Walla już na przykład, no, mocno skontrował Ariesa, który stał się po prostu bezsensownym bohaterem w czasach dzisiejszych. Nawet mam wrażenie, że Phobosa, który gdzieś tam także niby nakłada silence, albo Reapera i tak się za często nie używa pod samego silence'a. I się używa troszeczkę w innych celach. Ale to nie o tym jest dzisiaj odcinek. Dzisiaj jest odcinek o tym, co się zmieniło. To co się jeszcze zmieniło w takim razie? No, najważniejsza rzecz, To, co się zmieniło na tym koncie. Nie ma tego aż tak dużo paradoksalnie. Oczywiście Sasquatch jaki był, taki jest. Jest także Cosmo, oczywiście z nowym petem, tak, dokładnie. Została także dodana nowa kategoria petów, są to super pety, ewentualnie w wersji zmutowanej. <laughs> Nie wiem, kto to wymyślił, no ale jakby jest to dość zabawne, zmutowane pety. Mamy także okultystę, którego chyba widzieliście, tak, widzieliście już okultystę, także okej. Oczywiście Anubis, oczywiście Walla, któremu dzisiaj odbierzemy skina. Na szczęście IGG jest na tyle hojne, że te skiny sobie rozdaje. Ashura, nie wiem, czy widzieliście już zbudowanego u mnie Ashury. No na tym koncie postawiłem jednak na Bulwark. Nie znalazłem nic lepszego pokroju Vital Boon, więc no niestety. Mamy także Stalina już na poziomie 9 Wargod. Nie jest to najlepszy na niego talent, wiem. Jestem tego całkowicie świadom. Lepszy byłby jakiś talent, który zwiększyłby mu powiedzmy defensywę, jak na przykład Sacred Light. Ale jakby Wargod działa całkiem nieźle, że tak powiem. Nie używam go jako tanka, dlatego ten Wargod może być. Zresztą nie zabijcie mnie, jak kiedyś zobaczycie, że ma on Victory Lang na poziomie 5, bo no z tym się urodził, nic nie poradzę. No stwierdziłem, redukuję to w jakimś stopniu obrażenia, odbijając je oczywiście, więc może się nadać. Gulem, jak Gulem, jak każdy widzi, Duke, oczywiście z Revitalize nic lepszego nie wyczasnąłem. Lelnik, generalnie chyba nihil novi, nie? Gunslinger ma skina. Skina dostałem nawet nie wiem skąd, prawdopodobnie z którychś worków. Michael szykuje się do Deva za niedługo, a poza tym w sumie chyba wszystko po staremu. A właśnie, jako że jest Halloween, to wleciał oczywiście także i balonik, w którym nie ma absolutnie nic godnego uwagi, przynajmniej dla graczy, którzy są free to play. Dla graczy pay to win być może przyda się o to coś, może, nie wiem. Znaczy prawdopodobnie się przyda, bo jednak te nowsze, powiedzmy, Team Dungeony są całkiem, całkiem solidne i z nagród, i oczywiście z poziomu trudności, który jest dość wygórowany. Ale tak poza tym to absolutnie nic ciekawego nie ma, parę skinów, które są raczej no, niepotrzebne aż tak. No chyba że chcemy drugi talent mieć, no to jasne. Swoją drogą, skiny już można do poziomów 20 ulepszać. I także w tym momencie macham do osób, które sprzedały wszystkie swoje skrapy, bo jakby nie były im do niczego potrzebne, a zapychały tylko warehouse'a. A tak jeszcze swoją drogą ruszył event z kuponem. Możemy wylosować z tego kupon, a kupon co nam daje takiego? A jak wylosujemy, to wam powiem. O, wylosowaliśmy. Na tym kuponie są zapisane naprawdę fajne nagrody, czyli oczywiście 500 najlepszych książek, 500 fameboxów trójek, 500 najlepszych esencji i jedyne co musimy zrobić to kupić jakąkolwiek ilość gemów w grze, czyli może być to tak, że nawet ta paczka za Za 2 dolce. Nie jest to dużo, a dostajemy naprawdę całkiem sporo fajnych, szczególnie dla graczy free to play, przedmiotów pozwalających nam ulepszyć mocno. O, <laughs> dziękuję za gema. Okej, a jako że IGG robi się coraz bardziej hojne, no to oczywiście dostaliśmy dzisiaj całkiem, całkiem fajne itemki. Oczywiście dwa skiny, jeden do Wally, który nam się bardzo przyda, bo jest to fajny skin, a zresztą Walla to jest całkiem niezły heros. Drugi do Boogiemana, który nam się nie przyda, ponieważ tego bohatera akurat nie mamy. Poza tym mamy jeszcze jednego, no właśnie, teraz dodali coś takiego jak perki, czyli przez 30 minut, przez pół godziny mamy powiedzmy bonus do albo losowania atrybutów dla petów, albo do po prostu losowań za gemy. Możemy losować teraz, oczywiście z tym perkiem, że tak powiem, możemy losować herosów za 80% oryginalnej ceny, co nam daje w sumie ile? Jezus Maria, matma, Boże. Za 120 gemów możemy powiedzmy jednego herosa wylosować, kiedy mamy to odpalone. Przyda nam się to kiedyś prawdopodobnie do jakiegoś ewentualnego rollingu, jeżeli z tego konta jeszcze kiedyś coś będę nagrywał. Oczywiście insygnie, całkiem przydatna rzecz, szczególnie jak dropnie nam jakaś fajniejsza. Na szczęście Sharpena tu nie ma, więc może coś się fajnego faktycznie trafi. I ostatnie Superior Traits Card, które pozwala nam wylosować oczywiście Superior Traitsy, o których nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem, nie mam pojęcia, ale sobie wylosujemy jakieś. Nie wiem jeszcze komu dokładnie. No nie, no ty to masz zarąbiste traits akurat, typie. No ty masz kryta, to niech będzie. A kto nie ma nic zarąbistego? Wola, co ma Wola? Wola ma... Okej, accuracy, atak, ale Woli jeszcze specjalnie pod traitsy w ogóle nie robiłem. Więc może wylosujemy coś, co wy na to? Cyk. Doge, okej, no Doge na Wola nie jest aż taki tragiczny. Spróbujmy jeszcze raz. Accuracy, atak, no dobra, jakby niech to na razie zostanie. Później to będę zmieniał. Dlaczego nie dostaliśmy tego? Jezus Maria. Gdzie jest mój kuponik? Halo. <laughs> Wiecie co? Dobra, proszę was, jeżeli już napisaliście mi komentarz, Pitek, debilu, nie odebrałeś jeszcze tego, odbierz to, bla bla bla, to proszę usuńcie go, bo zorientowałem się, że tego nie odebrałem, tylko sobie pewnie X nacisnąłem. Bo oczywiście coś musiałem spieprzyć i no padło na to. Także pamiętajcie, jak już chcecie mnie za coś opierdzielić, to najpierw sprawdźcie, czy ja czasami sam się nie opierdzieliłem za to, bo teraz w tym momencie się opierdzielam. Pitek, nie rób tak więcej. No to faktycznie opierdzieliny straszne. Jakby nie. Okej, a to zanim to jeszcze sobie otworzymy tą insygnię. Może coś fajnego. Please, please IGG, dawaj. No Jezus Maria, jak nie Sharpen to Sander, no brzmi podobnie, nie? Dobra, przerolujmy sobie jeszcze te Superior Traitsy, może trafi nam się coś lepszego niż ofensywa. Fajnie by było, Wally nie chciałbym robić pod ofensywę, bo to nie jest hero spot, to no dobra, trafił nam się crit i crit damage. <laughs> Jakby, co robimy Walle pod kryty, to nie jest chyba najlepszy pomysł, mam wrażenie, no ale...
Nie, to w ogóle nie jest dobry pomysł. No i jeszcze oczywiście skinik do Wally, naprawdę bardzo fajny. I skin do Boogiemana, także bardzo ciekawy, ale niestety tego herosa, tak jak już mówiłem, nie mam. No i nic z tym nie zrobimy. Okej, sprawdźmy sobie jeszcze tego skina na koniec. Jak on wygląda, jakie ma animacje, bo to jest zawsze w skinach najlepsze. O rany, ale się teraz śmiesznie oddala. O Jesus. No dobra, no jakby widzę, że były zmiany na BlueStacksie i teraz można jakby jedno do przodu albo jedno do tyłu. Nie, można dwa do przodu. Okej, to w sumie fajnie. Okej, go Walla. Okej. W sensie chyba byłem większym fanem tych kruków, które leciały, te krwiste kruki, to wyglądało bardzo fajnie, ale to też nie jest złe. No lepsze to niż ten pierdzielony kucharz, który strzelał, nie wiem, indykami czy czymś. Nie no, ujdzie. Całkiem, całkiem niezłe. Okej, będziemy już kończyć. To jest taki krótszy odcinek, żeby wam przede wszystkim powiedzieć halo, halo, nie zapominajcie o mnie, jeszcze żyję. Mam po prostu dzisiaj troszeczkę więcej czasu i mogę cokolwiek nagrać. I kończąc go, chciałbym wam tylko powiedzieć, że sorry za tą przerwę. Jednak no nie będę obiecywał, że się ona nie powtórzy, bo tak jak mówię, praca, studia i wszystko naraz to jest dość dużo. A jednak tworzenie jednego odcinka trochę zajmuje, wbrew pozorom, szczególnie kiedy się nie ma jednej ekipy, która przygotuje scenariusz, drugiej ekipy, która to zmontuje, kolejnej ekipy, która będzie jeszcze dbała o konto YouTube'owe, więc to naprawdę trwa całkiem sporo. Dlatego nie mam pojęcia, kiedy będzie kolejny odcinek, mam nadzieję, że jak najszybciej, ponieważ w planach mam parę serii. Pierwsza to jest oczywiście drugi sezon, zacznijmy w Castle Clash. Przydałoby się, naprawdę by się przydało, ponieważ start w tej grze wygląda zupełnie inaczej niż te 3 lata temu. Druga rzecz, to seria z jednej gierki, takiej bardzo, że tak powiem, casualowej i takiej, którą się przyjemnie ogląda. Jakiej jeszcze dokładnie nie będę zdradzał, bo nie chcę wam robić nadziei, szczególnie kiedy to się na przykład nie spełni. I oczywiście kolejna sprawa, wyczekujcie kiedyś odcinka z Zeferiką, z Minotaurem, z Spirit Mage'em i z innymi herosami, no o których po prostu nic za dużo powiedzieć nie mogę na tym koncie, bo po prostu ich nie mam i mieć nie będę na tym koncie, ponieważ no po prostu to nie jest konto od tego. To nie jest po prostu konto, na którym będę wydawał bardzo dużo kasy, bo po prostu nie o to chodzi w tej serii. Ta seria ma być przede wszystkim free to play, co oczywiście widać po ilości gemów, którą gdzieś kiedyś kupiłem i to nie jest na tej stronie, to jest o tutaj. 600 gemów mam kupionych, to jest bardzo niedużo, to jest jakieś plus minus 10 zł, z czego część z nich to są jeszcze w ogóle darmowe gemy. Okej, dzięki wielkie za oglądanie, wyczekujcie w takim razie kolejnych odcinków w najbliższej przyszłości. No i co? No i trzymajcie się, wesołego Halloween, jeśli tak można powiedzieć.